Witam serdecznie wszystkie osoby urodzone w znaku ryb. Zapraszam na czytanie tygodniowe. Robimy czytanie od siódmego do trzynastego czerwca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Patrzymy, co idzie do osób urodzonych w znaku ryb. W tygodniu od siódmego do trzynastego czerwca dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Od siódmego do trzynastego dla wszystkich ryb. I patrzymy. Królowa mieczy, umiarkowanie, siódemka mieczy i ósemka pentakli. Z przełożenia mamy, o, już u kogoś się pojawiła, z przełożenia czwórka mieczy, czyli karta odpoczynku. I patrzymy. Kochani, tydzień w energii takiego spokoju, takiego właśnie umiarkowania. Karta umiarkowanie mówi o równowadze, karta równowagi emocjonalnej, równowagi takiej w ogóle, jako takiej, o, może tak powiem, równowagi jako takiej. E, jakiś wyczerpujący tydzień mieliście, taki bardzo y, powodujący dużo działań w waszym życiu, dużo y, decyzji, jakichś takich. Energia Królowej Mieczy to, to energia kalkulacji, podejmowania decyzji na chłodno, wyważenia, y, energia osoby zdecydowanej na działania szybkie, zdecydowane właśnie, takie kategoryczne, czyli tutaj ta energia odchodzi do przeszłości. Macie teraz chwilę spokoju, macie teraz chwilę na odpoczynek, na refleksję, na relaks, na, na zrównoważenie sił, na ym, ogarnięcie jakby kwestii takich ym, życiowych, bym powiedziała. W tym tygodniu y, wskazówka jest taka, że macie robić swoje. Mamy tutaj ósemkę pentakli z przełożenia. Świadczy ona o tym, że macie nie ustawać w tym, co sobie postanowiliście wcześniej w działaniach, bo te działania przynoszą Wam wymierne korzyści, wymierne efekty. To może nie jest jakieś ekstra, super, emocjonalnie satysfakcjonujące, ale na pewno daje wam poczucie stabilizacji i spokoju, tak? Zapewnia wam poczucie komfortu i bezpieczeństwa. To, co do tej pory robiliście, co tutaj nawet, jeżeli ta Królowa Mieczy odchodzi do przeszłości, to ona i tak spowodowała, że w waszym życiu e, zadziały się jakieś e, tematy, które powodują, że w tej chwili czujecie spokój i czujecie komfort, tak? Być może gdzieś mieliście jakieś rzeczy do załatwienia i trzeba było przez to przebrnąć, że tak powiem, i wyście to zrobili. Wyście to zrobili. Ten, to umiarkowanie, ten spokój, który teraz macie w tym tygodniu pisany, on nie bierze się znikąd. On się bierze z tego, że wy potrzebujecie tego spokoju. Wyście się z czymś nawojowali, namęczyli. Nawet tutaj karta z przełożenia, karta czwórki mieczy świadczy o tym, że wy chcecie, wręcz uciekacie gdzieś w miejsce, gdzie będzie możliwość odpoczynku, tak? Odsuwacie się gdzieś do tyłu, potrzebujecie jakiejś rekonwalescencji, jakiegoś świętego spokoju. Tutaj mogły być jakieś ostre działania, kategoryczne, zdecydowane, takie szybkie cięcia i, i, i to was umęczyło. Ale jest też informacja, że w przyszłym tygodniu e, macie kartę siódemki mieczy. Siódemka mieczy to są mm, jakieś niejasne sprawy, niejasne sytuacje, to są nie fair ludzie, nie w porządku i to do was idzie. Możecie zostać oszukani, możecie zostać <clears throat> wykorzystani, okłamani, okradzeni z pomysłu, z pieniędzy. Uważajcie, kochani, zabezpieczajcie swoje mieszkania, zabezpieczajcie swoje domy przed wyjazdem, zabezpieczajcie samochody na parkingu, nie zapomnijcie zamknąć drzwi, bo to jest również karta złodziei. Także taka drobna uwaga, możecie być tutaj jakoś wyciszeni chwilowo po, po jakichś tam perturbacjach, albo zapracowani, tak, i robicie swoje, ale no, no, no to też wymaga koncentracji i uwagi. I może, może tutaj przyjść właśnie taka sytuacja, że albo zostaniecie okradzeni, albo fizycznie tak okradzeni, tak, tak, tak po prostu, albo y, ktoś ukradnie wasze pomysły. Bo jeżeli wy tutaj w takim uśpieniu, w takim zrezygnowaniu jakimś, o, właśnie będziecie, to może się ktoś pojawić, kto jest szybki, przebiegły, sprytny I tutaj wykorzysta tę sytuację. Może też tak być, że ta karta sugeruje, żebyście wy nie uśpili się na tyle w tym, w tej równowadze, w tym umiarkowaniu, żeby nie stracić właśnie trzeźwości umysłu. Bo tutaj bardzo się wysilaliście umysłowo, tak? Tu się nagłówkowaliście, tu jakieś trzeba było decyzje działania podejmować, a tutaj jeszcze teraz, jeżeli y, chcecie osiągnąć jakieś wymierne efekty, to wy, kochani, musicie być czujni, bo tu może trzeba się będzie wstrzelić w jakiś moment. Może trzeba będzie tutaj wykorzystać jakąś sytuację. To jest też taka karta. Wykorzystania sytuacji, wykorzystania jakiejś okazji, przechytrzenia konkurencji. Ale jeżeli wy będziecie tutaj w takiej energii, jeszcze do tego chcecie się wycofać na tyle, żeby przejść jakąś rekonwalescencję, odpoczynek, zawieszacie broń, tutaj widzicie, te miecze są w dół, one w ogóle nie są do wykorzystania, tak? To jeżeli wy w taką energię popadniecie, no to ktoś może wam te szanse zwinąć sprzed nosa. Te okazje wam miną, przejdą bokiem po prostu. Ktoś was okradnie z takiego pomysłu i skorzysta z okazji, bo będzie przebieglejszy, będzie chytrzej, bardziej chytry. Więc tutaj uwaga, yy, kochani, w przyszłym tygodniu skierujcie swoją uwagę na to, jacy ludzie są wokół was, czy to są ludzie szczerzy, czy to są ludzie fałszywi, czy yy, macie możliwość yy, jakby zapanowania nad tym, co się tam wydarza, co się tam dzieje, yy, bo jeżeli stracicie czujność, ktoś może z tej okazji skorzystać. Ktoś może tu was uprzedzić. I wtedy, no wy, nawet jak się napracujecie, no to może być trudno osiągnąć ten efekt, tak? Albo, albo po prostu większym nakładem pracy. Więc karty mówią, ok, jest energia odpoczynku, jest energia jakiejś równowagi, bo wyście tutaj coś zadziałali i teraz macie możliwość yy, odpocząć. Dobrze, odpocznijcie, ale nie zapominajcie o tym, że konkurencja nie śpi i żebyście się nie dali gdzieś wprowadzić w maliny, tylko robili skrupulatnie swoje. Tu jest sugestia. Pracuj, bądź dokładny, bądź cierpliwy, bądź pracowity, nie przestawaj, a wy tu macie chęć pozostać w tej równowadze, bo wam tutaj dobrze, jest milutko. A to jeszcze nie koniec. Być może jeszcze jakieś sprawy nie dobrnęły do końca i trzeba jeszcze troszeczkę się wysilić i skupić uwagę. Nie okłamujcie sami siebie też, że tutaj jest tak fajnie. No bo ile można w takim, takim, no w takim zasadzie, co, co tu, co tu jest? No jest fajnie, ale tu się nic nie dzieje.
Ile można w tym trwać? To za chwilę powieje nudą. Więc jeżeli chcecie, żeby coś dalej poszło po waszej myśli, pilnujcie swojego interesu, że tak powiem, swojego yy, dobra, żeby wam było dobrze i mrówcza praca tutaj jest. Skupienie uwagi i mrówcza praca, a to przyniesie wam efekty. Zobaczymy, jak, jak rozwinie się sytuacja w kolejnych tygodniach, ale żebyście tutaj zbyt długo w tej równowadze nie pozostawali, tylko cały czas byli czujni i robili swoje. Także dosyć taki pracowity tydzień, mimo tej chęci odpoczynku, to pamiętajcie, skupcie uwagę i nie przestawajcie jakby widzieć tego celu przed sobą i na nim koncentrujcie tę uwagę. Udanego tygodnia, drogie rybki.